Nie?
No, ale dobra. To robimy tak, że jednym EBR-em wjeżdżasz mi na heala, dwoma CS-ami jedziecie mi tutaj, drugi EBR otwiera mi tutaj, Chieftainy 277 lecimy, czy nie, Chieftainy jadą sobie tutaj, razem z 277 i 260, a Early i 140 jadą sobie tutaj. Na razie nie Na razie nie wjeżdżacie.
No. Aha, dobra.
Będę wam mówił, kiedy wjeżdżać. Chieftainami na rampę oczywiście, nie?
Podjadę tutaj trochę od lewej.
Micel, co tak wolno jedziesz?
Ja mam spota.
Lecz, wiesz.
Spalił mnie, ja gram na racach, fajnie.
Ja mam spota.
Chodź tu, będziesz mnie ratować.
Mhm.
Wjeżdżać?
277.
Tak, jedziecie, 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 jedziecie. Wjeżdżajcie w to, wjeżdżajcie.
Nie, bo żeś powiedział, że ma powiedzieć, dlatego...
Nam już drugi czołg podpalili?
No ja już nie podjadę, bo ja będę za minus, jak ja będę podjeżdżał.
Dobra, czy mamy wjeżdżać w nich tutaj ciężkimi, czy stoimy?
500, 500.
Ciężkimi dojeżdżamy tutaj.
Tutaj te medy pchają.
Tu dojeżdżamy. Do heaviku dojeżdżamy.
Macie tam przewagę, bo tutaj
Chieftainy Chieftainy
kurwa. Medy tutaj są na blisko.
No nie mogę przebić
Dobra, CS-ami uciekacie, CS-ami uciekajcie. My tutaj robimy to. A wy do Chieftainów CS-ami. Na lotyka to.
WZ jest dupą do nas.
No to proszę, bo mnie...
Mam wrażenie, że Micel chyba tego nie przeżyje, albo ja.
Dobra, nic się nie dzieje. Dać, wjeżdżamy, kasujemy tego Erlika.
Weźcie tam szybko na tej górce, walczcie, bo tu dużo medów jest, dużo macie tam, mało czołgów macie wyciętych.
Osować się.
Early.
Dobra.
Kurwa.
Fokus, dobra, i zaraz jedziemy. Early, tak? Pierwszy.
Zajmuję STB-ki jak coś. Jak mogę.
Dobra, teraz wszystkim tym wjeżdżamy w Chieftainy.
Odwracam się.
Dawać.
Pierwszy strzał i zaraz o murach.
Musimy szybko do nich dojechać, kurwa.
Tak, dojeżdżamy.
Mamy i tak, i tak przewagę, także na spokojnie.
Bo ja pojadę do tej prawej strony. Maxel, nie jedź, bo jesteś jeszcze lufą. Po pierwszy.
Krytyczne.
Ktoś tego Leo tam...
No.
Chieftain 50. Ej, dobijamy.
Pany, bo mnie dobiją zaraz.
Ej, ale my się wlewamy, nie wymieniajcie się, wlejcie się w to. Wjeżdżamy w to.
Tak, jedziemy, jedziemy.
I jedźcie tędy, żeby was nie obijał ten Leopard.
Do kamienia tutaj.
Mnie zaraz wypykają, bo fokusują mnie.
EBR, Kluter, jedziesz tutaj, jedziesz tutaj po...
Daj 140.
Świecisz Leoparda.
Dobra, już jestem low trochę. Dobra, dostał. A, tu.
300 HP zrobiłem. To jest moc.
Na razie nic nie wiem. Git.
No i ładnie.
Ale mieli lepszy line-up w sumie, nie? Pod kurwa.
Mieli lepszy.
Ale oni tak się z tymi ciężarami, czy jak my się w trójkę medami wjebaliśmy, to my wyjebaliśmy jeszcze ich, to było coś pięknego. Oni powinni nas praktycznie tymi ciężarami.
Ale jeszcze dwie podpałki poszły na początek.
Coś ciężkie jak na grubo czy na szybko?
Jeszcze nie widziałem mapy. Aha, Ruinberg.
GCG?
Nie, bez arty. Proszę tak, ile mamy chieftainów? Dwa EBR-y, jeden EBR. Chieftainy i Supercoin tutaj. CS-em jedziesz mi szybko tutaj.
Mhm.
Artami ustawcie się według uznania.
Dajcie nam znać od razu, gdzie arty walą.
140, 140 jeszcze przepraszam.
140 tutaj, tutaj. Się ustawiają przy czerwonej linii.
Ja bym ci tam wiśnie, ale teraz nie znaczy jakoś na górkę, bo jak Eber cię spotnie, to ci GWS to może zrobić.
Nie, nie, nic się stanie.
Jedynkę ci delikatnie spotnąć, czy agresywnie?
Możesz spróbować agresywnie.
Ale laga miałem, ja pierdolę.
Jest drugi typ na bazie.
Tymi medami tam stoicie i się nie pokazujecie. Ewentualnie jak będziecie mieli bicie na EBR-a, to kasujecie.
Arta KD.
Skąd wali arta?
Nie wiem, bo nie dostałem.
Alta KD.
STB na bazie.
Tymi czyfami nie za daleko.
Sorki.
Tylko delikatnie się wychyla.
Graj sobie tym Ebra tam, po lewej stronie.
Chyba dostał.
Wyświeć mi CS, T, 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 wynalazki.
Bo Micela będą mieli za zero, jak on nie spierdoli może zaraz.
No uciekam.
Dobra, medy dojeżdżacie tutaj. Dojeżdżacie tutaj. Dojeżdżacie do Micela i wjeżdżacie w to, i wjeżdżacie w to.
My podjeżdżamy też chieftainami, tak jak zrobiliście. Tylko tam się nie zatrzymujcie, tylko musicie wjechać, zrobić 140 i zjechać od razu.
No dostałem Arta KD. Arta gdzieś tu stoi.
I fokus tam, żeby był.
Tu, tu.
Mhm.
Dobra.
Panowie, wyjazd, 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 nie zatrzymywać się, nie zatrzymywać się.
Gąski dostałem.
Wiem, ale po prostu to omijamy czołgi i wjeżdżamy.
Nie.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Arta KD. Nie.
Arta znowu KD, kurwa.
Wiem, kurwa.
No, na lotę.
Słuchaj, o ja pierdolę.
Ja już jestem, ja już mam nalot, jestem minus, jestem minus. No.
Naprawić się i wjeżdżać.
Nie no, ja zginąłem.
Wiem.
Dobra, żebyście mi tam nie zjeżdżali, dojedźcie tutaj i tyle.
Ja tam jeszcze ładuję.
10 sekund mam.
Artę, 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 artę.
10 sekund mam.
Ja też Niestety.
Ile ty masz?
8, 15.
Ja walę, ja walę.
Ja wolę.
Jak to HP-kowo tam wygląda?
Oni mają już dużo, nie widzę dołu, ale mają 6000, oni mają syn.
Kurwa, przeżyła to.
Dobiję go.
Już dobiłem.
Oni mają na bazie też sporo czołgów, powinni się ich tam zrobić.
Mają jednego.
A nalot puściliście już?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Dawaj, dawaj tym ebrem tego Eskonia.
Dobra, Chieftainami Bijemy w bazę.
Tu nalot.
I gramy pod artę, gramy pod artę.
Mhm.
Dobra, Ebr zeszedł.
Dobra, zjeżdżajcie na dół.
To jedzie to repush.
Zjeżdżajcie na dół i kasujcie to. Bo oni przyjeżdżają do nas tutaj.
User joined your channel.
Repush z Medwidziu.
Dobra, ja ginę.
Już.
Wjeżdżajcie i kasujcie, to wszystko musicie kasować.
Koń na gąsce. O, 140 na bazie na gąsce.
Arta 13 sekund.
Wjeżdżacie, musicie wjechać po tego chiefa.
Mam bicie na niego stąd.
Tym chiefem a ja pilnuję to.
Teraz go
No, lekarza do dupy.
Dobijam. Chiefa.
I ty już po co tam stoisz dalej?
Dobra. Pomogę z tym chiefem, dobra?
Ej, czemu ten chief dalej żyje? Hornet, pomóż nam.
Bo nie
Nie polosowało.
Nice.
Już go polepszyłem i cel.
Dobra, brawo.
Mhm.
Dobra.
No, alta.
Artami ile zrobiliście?
Ja na ślepo jeszcze strzelałem, ale...
2000, 2000 pokazuje, nie czy coś tam weszło na ślepo.
Mhm.
Za 300 strzelałem.
Ale to i tak dobrze, bo to w miarę szybko zagraliśmy.